Dzisiaj wieje, dzisiaj leje, ja się śmieję, ty się śmiejesz. Życzę wam, drodzy Państwo, dzisiaj doświadczenia Królestwa Bożego. Codziennie, jak ktoś się modli, rzecz jasna, i mówi Ojcze nasz, to mówi przyjdź Królestwo Twoje. I chcemy, żeby nastało coś takiego, co sprawiło, że Jezus, że Jezus był rozpromieniony, że poszło za nim miliony ludzi, że wielu ludzi odnalazło siebie, odnalazło to, że są kochani. Jezus nie opowiada o czymś fantastycznym, Jezus opowiada o domu, o tym, skąd jest. I, i dlatego idzie mu to opowiadanie bardzo prosto, a jednocześnie stara się przełożyć to na nasz język ludzki, dlatego że my nie mamy takich doświadczeń. Więc kiedy mówi o tym, że ziarno musi wykiełkować i nie za bardzo wiemy, jak to się dzieje, może biologowie wiedzą, kto się uczył biologii, to wie, to nie ma znaczenia dla kogoś, kto chce mieć zboże, ten cały proces. Dla nas nie ma znaczenia specyfika teologii i dogmatyki tak naprawdę. Niektórzy to wiedzą i bardzo dobrze, bo opisują to. Dla nas jest ważne, żeby mieć pokój i radość w sercu. No i to, to jest zaproszenie Jezusa nieustannie nam dawane. Ale do tego potrzeba czasu. Więc jeśli w naszym życiu coś nie działa, to trzeba przyjąć jakąś strategię, być upartym, być wytrwałym i wtedy prawdopodobnie zacznie działać. Dlaczego? Bo Jezus to mówi i tak jest, tak jest pewnie, tak jest bezpiecznie. I do tego dostajemy propozycję też, to w drugim czytaniu warto zerknąć, żeby się przeglądać w Panu Bogu jako tym, który nam może powiedzieć, kim jesteśmy. Nie w takich ludziach czy jakichś sytuacjach, które się zmieniają albo podpowiadają nam to, co wygodne. Więc dzisiaj możemy odkryć radość przebywania z Jezusem w Królestwie Bożym, do którego każdy jest zaproszony.